Kochani, taki może niewygodny przekaz, jeżeli chodzi o wizualną kwestię, bo jestem na autostradzie i jadę sobie samochodem i jest bezpiecznie i jest cudownie. Chciałbym z wami się podzielić bardzo istotną kwestią, która gdzieś tam mi tak cudownie osadziła się, leży w moim sercu, w mojej przestrzeni i to jest taki cud. Taki praktyczny cud. Kiedy zamkniecie oczy, kiedy gdzieś tam tak zanurzycie się w siebie, kiedy wejdziecie w tą przestrzeń takiego spokoju, zatrzymania, to co tam jest? Może być szum różnych zdarzeń, różnych zadań, różnych porównań, obrazów, wspomnień, różnych chcieństw, jakichś planów, niezrealizowanych marzeń, pragnień. Ale w tym zatrzymaniu, jeżeli choć troszkę się to wyciszy, choć troszkę pobędziemy w tym zatrzymaniu, to będzie tak, że my się bardziej wyostrzymy w tym widzeniu siebie wewnątrz. I wtedy zaczną się pojawiać takie najsilniejsze elementy energetyczne w naszej wewnętrznej przestrzeni. Ja już nie wnikam w to, że ta wewnętrzna to jest tak naprawdę cały świat, wszechświat, ale to już jakby inna bajka. Chodzi o to, żeby to było tak praktycznie zobrazowane. I w momencie, kiedy tak wnikamy w siebie i wyostrza się nasz wzrok, nasze odczuwanie siebie, to jest tak, że pewne elementy są mocniejsze, a inne są gdzieś słabsze. Są pierwszoplanowe, drugoplanowe, trzecie, oj. A tamte już znikają gdzieś na horyzoncie. I teraz to jest takie istotne, by zauważyć te najmocniejsze energetycznie elementy tego całego naszego uświadomienia siebie. One tworzą, one są One są elementem naszych przekonań, naszej wiary, naszych przywiązań, naszych ekspresji. Są elementem, które bardzo mocno gdzieś tam pokazują, objawiają nam nas samych. I to jest takie niesamowite. Przyjrzeć się, co to jest. Co tak najbardziej jest energetycznie takie przepływowe w nas, najbardziej osadzone, najbardziej rozpoznane. I teraz to jest tak, że najważniejsze w tym wszystkim dla mnie, w moim doświadczeniu tego życia na ziemi, to są ludzie. To są osoby. I nieważne, czy kogoś znasz 30 lat, czy kogoś znasz godzinę, tu nie ma w ogóle czas znaczenia. Ważne jest to, że spotkanie z tą osobą, ojej, to jest tak mocne dla mnie. Spotkanie z tą osobą sprawia, że w tej rozpoznanej przestrzeni widzimy siebie jeszcze głębiej, jeszcze piękniej, jeszcze odkrywamy to prawdziwe nasze jestem. To są bezcenne momenty takich spotkań, gdzie przeglądamy się i widzimy siebie. I teraz tak, jak zastanowicie się, to na pewno odnajdziecie jakieś osoby, czy one się pojawią, czy one są, towarzyszą przez długi czas. Mogą zniknąć na chwilę, potem się pojawią w myślach, w odczuwaniu, które tak naprawdę w swej energii cały czas nam towarzyszą. Cały czas są jakby, pokazują nam nas, że to jesteśmy my. One się mogą zmieniać. Inne odchodzą, inni przychodzą. I to jest takie ważne, żeby zobaczyć, kto najmocniej wpłynął, pobudził we mnie to coś, co jest we mnie. Im bardziej my jesteśmy w przepływie źródła, tym te istności będą jeszcze bardziej świetliste. Będziemy mogli, otwieramy się wtedy na spotkania, wyjątkowe spotkania. Im bardziej jest mniej tego utożsamienia z ciałem fizycznym, z ciałem emocji, z ciałem mentalnym, tym bardziej te spotkania są w otwartej przestrzeni serca, w bezwarunkowej przestrzeni serca.
Podobnie jest z miejscami. Są miejsca, które nas bardziej przyciągają, inne nas odpychają. One też są takim sprzyjającym elementem dla nas, byśmy mogli siebie oglądać, doświadczać. Są różne przestrzenie i tak faktycznie warto zastanowić się, co tak energetycznie najmocniej nas dotyka. Ale dotyka w takim sensie, że nas uwalnia, rozluźnia, przynosi ulgę, sprawia, że tak cudownie jesteśmy sobą. I tego się trzymać. To są jak przewodnicy, to są jak drogowskazy, które pokazują nam, w jakim kierunku iść. I to nie chodzi, żeby iść w kierunku jakiejś osoby, w kierunku jakiegoś miejsca. Nie, to nie to. Chodzi w moim odbiorze o takie przeżywanie siebie samego w tych przestrzeniach wibracyjnych, żeby te wibracje, one się rozwijały w nas, rozkwitały, bo wiemy wtedy, co jest takie najbliższe naszemu sercu. I wystarczy sobie nieraz przypomnieć jakieś spotkania i od razu przywołuje się ten stan wewnętrznego, takiego ekstatycznego uniesienia, zharmonizowania się ze źródłem, takiego rezonansu. Na chwilę przypomnieć sobie, by potem samemu rozwijać tą przestrzeń, doświadczać jej. To są cuda, cudowne przygody nasze tu w tych różnych spotkaniach z życiem. Najlepszego dla Was. Kocham.